Siema, pokażę wam najlepszy chyba sposób obecnie na nabijanie sobie punkcików. Piękny. Nie? Już. Spróbuję tysiąc. Y, Znaczy, przepraszam, milion wbić. Dobra, wbijamy milion punktów. Dun, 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 dun. O, leci, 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 coraz lepiej. Dobra, będzie? Będzie milion? Siądzie milion? Proszę, niech siądzie milion. Jest! Mamy milion. Proszę, milion... E, ten, milion sto tysięcy. Poradnik. Polecam.